Cześć, witam was serdecznie. W Minecrafcie oczywiście. No cóż, jak widzicie od ostatniego odcinka zmieniło się tylko tyle, że zrobiłem sobie łóżko i się przespałem. No i coś musimy wywalić. Śnieżki. I oczywiście zrobiłem sobie taką pochodnię z lawy, dlatego że nie miałem żadnego chyba węgla. Czy węgiel mam? A nie, węgiel mam, czyli mogłem zrobić w sumie równie dobrze pochodnie. Ale już jak zrobiłem, to zrobiłem. Skopiemy sobie tego crafting table'a. Oj. Okej, możemy już iść. To wracamy już powoli, nie? Mamy już wystarczająco dużo tych rzeczy. Spokojnie mi wystarczy na to, co chciałem. Aj, ale gramy na peaceful, tak więc odnowi nam się życie. O! Przy okazji barwnik pozbieramy. Dziękuję ci. Nie jestem pewien, czy w dobrą stronę będziemy szli i czy dotrzemy, ale najwyżej się troszkę pogubimy i zabawa też będzie przednia. Z tego, co ja pamiętam, to ja przechodziłem przez wodę. Czyli gdzieś tam powinno być przejście przez wodę. Jeśli dobrze mówię oczywiście, no nie wiem, czy dobrze mówię, ale tam widzę śnieg, czyli tak, tutaj jest woda. Tutaj jest to ogromne jezioro polodowcowe, że ja tak to ujmę. Nawet nie polodowcowe, tylko zlodowaciałe po prostu. Okej. Oj. Wybaczcie, coś tam wcisnąłem. I mi się na chwilę zatrzymało. Okej, musimy przebiec, chociaż nie, my nie... Albo przebiegniemy na drugą stronę. Żeby być pewnym, że w dobrą stronę idę. O, to jakaś fajna dziura. Coś kiedyś będziemy musieli zrobić na tym lodzie. Mam pewien... Czy to nie wygląda wam jak serce? Takie troszkę kanciaste, ale no... Serce, ewidentnie. No dobra. Postawię tutaj dirta, żebym wiedział... Dirta czy coś innego? Nie, dirta postawię. Żebym wiedział, że to tutaj. I niechybnie coś tutaj ciekawego zbudujemy kiedyś. Chociaż to troszkę daleko... O! Troszkę to daleko od bazy, ale poradzimy sobie. Oj, niebezpiecznie jest tak chodzić z lawą. Ja staram się zawsze tego unikać, ale teraz jakoś tak wyszło, że znalazłem tą lawę, no to nabrałem. Tam też jest lawa. Jeśli już o niej mówimy. Kurczę, trzeba będzie zrobić trochę tych wiader i poprzenosić ją w jakieś lepsze miejsce.
Dlatego, że lawa może się przydać. Zresztą ja jestem takiego zdania, że wszystko w Minecrafcie się może przydać. Nawet dirt, czy tam jakieś najgorsze rzeczy. No i zawsze to chomikuję. Jak widzieliście, drewno mi się przydało i to w ogromnej ilości, musiałem go i jeszcze dozbierać. O, tutaj mamy kobla, to go skopiemy. Tam pod spodem jest bodajże kopalnia, w której szukałem żelaza, oczywiście bezskutecznie. I niech ona sobie tam będzie. Najwyżej jakiś potwór się w to złapie może. Okej, zbliżamy się już powoli do naszego domku. Aha, i w sumie to muszę was troszkę przeprosić za ten odcinek Game Designa, który nagrałem. Bo mam wrażenie, że jest taki prowadzony troszkę bez składu i ładu. Chociaż nie, no myślę, że przedstawiłem tam najważniejsze informacje, ale taki troszkę nierozgarnięty byłem jeszcze wtedy. Więc muszę was za to przeprosić. No ale cóż poradzę, no niektórzy mają swoje lepsze i niektórzy mają swoje gorsze dni. Okej, cóż. Już widać zarys naszego domu, a nawet dom w pełnej okazałości. Kurczę, wiecie co? Może wyjść z tego całkiem fajna budowla, jeśli dokończę to. Ale myślę, że dokończę, to po pierwsze. Ale mam nadzieję, że tego nie zwalę jakimś wyglądem wewnętrznym. Że nie będzie to wyglądać jak no taka brzydka nazwa kupy, która rozpoczyna się oczywiście na G. Staram się nie używać jakichś takich mało wyszukanych słów, dlatego że niektórym się to może nie podobać, dlatego wolę zachowywać właśnie taką obojętność w stosunku do tego, co... Znaczy w stosunku obojętność słów, może tak to ujmę, chociaż to jest dość ciężki termin do zrozumienia. Tutaj, co tutaj będziemy robić? Na pewno tam jest góra, na której zrobimy coś ciekawego, ale jeszcze nie wiem, co to będzie. Widzicie, tam są też inne góry. O, tam są góry, to pełno jest ogółem gór. Zawsze jak są góry, to można coś ciekawego zrobić. W ogóle to tutaj mamy blisko do wszystkiego, oprócz pustyni. I muszę wam obiecać, że w którymś odcinku będziemy wyruszali na poszukiwanie właśnie tej pustyni. Wydaje mi się, że raczej będzie ona w tamtą stronę, dlatego że tam jest lodowa kraina. A raczej lodowa kraina nie będzie obok pustyni. Chociaż kto wie, jak tam ten minecraftowy generator świata się zachowa. Cóż, dotarliśmy. Zajęło nam to niecałe 5 minut.
Chociaż nie, no troszkę więcej niż 5 minut. Grzybki się rozrosły? Nie, chyba stan jest taki sam, jak w momencie, kiedy odchodziłem. Troszkę możemy już tej wełny położyć. No cóż, pozwólcie, że wypełnimy troszkę tego terenu tym, co znaleźliśmy. Kurczę, muszę pochować kilka rzeczy do skrzyni, dlatego że mi się nie mieszczą zwyczajnie. Okej, hop, hop. Chociaż te róże sobie zostawimy, to je sobie przerobimy. Pumpkiny możemy schować. To też wszystko możemy schować. Żelazo też. Lawę też. Okej. Ustawimy sobie tego dirta, żeby móc sobie łatwo podskoczyć. Czy my mamy jakąś wełnę? Nie, nie, nie będziemy farbować wełny. To jest zły problem, znaczy pomysł. Ale zaraz sobie jakoś z tym poradzimy. Okej, więc zacznijmy skopywać już tą warstwę drewna. Tą tylko tutaj podwójną. Dlatego, że tutaj będzie druga warstwa czarnego, a potem będą szły warstwy czerwonego. Jeśli pamiętacie, jak to wam tłumaczyłem, to pewnie będziecie wiedzieli, o czym teraz mówię. Czy ja tu się mogę jeszcze wkopać? Mogę. A tutaj? No i tutaj już nie, niestety. Chociaż... Nie, nie, nie. Musimy tutaj zakopać drewnem. Dlatego, że to by brzydko wyglądało, jakby wełna wystawała troszkę w złym miejscu. I dokopiemy jeszcze z tej strony i będziemy mieli to z głowy. Tutaj możemy. I tutaj możemy, ale już tutaj nie możemy. Ok. Czyli czarną wełnę mamy za sobą. Teraz idziemy na dół. Czerwonej wełny miałem troszkę, ale postawiłem ją chyba tutaj. Tak? Chyba tak. Już zapomniałem, co ja robiłem chwilę temu. Boże, co się dzieje z tą moją pamięcią? No to poszukamy. Tutaj gdzieś pewnie biegają niedaleko jakieś owce. O, nawet czarna jest. Świetnie. Mamy nożyce? Mamy. To już są moje drugie nożyce. Czyli troszkę ich już straciłem. O, świetnie. No ale niemożliwe, żeby się tutaj kręciły tylko dwie samotne owieczki. Musi być ich gdzieś więcej. Gdzieś pewnie powpadały do moich dziur, które niefortunnie musiałem tutaj zrobić. Ale utuczemy krowy, bo krowy też fajna rzecz. Krowy niedługo będą dropować mięso. Muszę was uszczęśliwić tą informacją i mnie też, bo skoro planuję zrobić salę bankietową, to na bankietach muszą też się pojawiać jakieś wykwintne potrawy, tak? Skoro burżuazja, to na całego.
Więc będziemy mieli na pewno jakąś wołowinę, baraninę. Baraninę dlatego, że mam nadzieję oczywiście, że z owiec też będzie wypadać jakieś mięso. A jak nie, to pewnie z kurczaków coś będzie wypadać, bo widziałem grafikę, która sygnalizowała, że właśnie będzie coś takiego. Okej, są tu jakieś owce? O, krowy. No cóż, tym odcinkiem w sumie niewiele pokazałem. Ale jak już wspominałem kilkukrotnie, nudniejsze odcinki też muszą być. Hop, mamy krówki. Ale myślę, że Minecraft jest na tyle ciekawą rzeczą, że bardzo przyjemnie się to ogląda i niezależnie od tego, co się robi, to i tak to zainteresuje. Przynajmniej ja tam mam taką wizję. Jeśli nie, to oczywiście poprawcie mi w komentarzach, a ja staram się zaprezentować bardziej treściwe odcinki oczywiście. Okej, pójdziemy się przekimać, bo troszkę nas noc zaskoczyła. W sumie to tym, co teraz wam pokazuję, zobaczycie, jak wygląda moja minecraftowa dniówka, czyli to, co robię codziennie. I zobaczcie, że to nie jest takie ciekawe, jak się wydaje. Bo ja muszę latać, bo ten dom to jest naprawdę coś wymagającego i coś bogatego w jednym. Czyli muszę się troszkę nabiegać, no. Spójrzmy prawdzie w oczy. I za tą wełną, i za tymi wszystkimi... Za tym całym drewnem. Hop. No te czerwone owce całkiem ładnie wyglądają. Kiedyś może sobie zbuduję taką owieczkę gdzieś jako jakiś posąg. A, pomyślimy jeszcze. Pożyjemy, zobaczymy, jak to mówią. O, tam wilczki łażą, ale my niestety nie mamy kości, a szkoda. O. A ty gdzie się tu ukryłaś przede mną? Owco? Do czego to doszło, że ja z owcami rozmawiam? Boże. Tam gdzieś na pewno jeszcze jakieś owce biegają, więc pozwólcie, że tam rzucę okiem. No, gdzieś tu jesteście? Czy nie ma? O! Ale widzę węgiel, więc nie omieszkam go zebrać. Węgla mam już coraz mniej, dlatego trzeba to zbierać. I będziemy musieli jeszcze raz wybrać się do kopalni, ale nie wiem, czy to zrobię z wami, czy bez was. Jak chcecie, napiszcie mi w komentarzach. Jeśli będziecie chcieli, żebym wybrał się jeszcze raz do kopalni, jeszcze raz popanikował troszkę przed creeperami i takimi innymi stworkami, no to ja bardzo chętnie to zrobię. Dlatego, że mi to w sumie obojętne, a skoro ja nie podejmę decyzji, to podejmiecie ją wy, jako osoby oglądające.
Okej. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące całej mojej działalności, to oczywiście walcie śmiało na prywatne wiadomości. Ja odpowiadam na każdą prywatną wiadomość, którą dostanę. Nie pozostawiam żadnej bez odpowiedzi. Dlatego możecie się spodziewać, że odpowiem na to. Ja ogółem jestem za tym, za taką właśnie interakcją z widzami, dlatego że widzowie w sumie są takim członem, który bardzo pomaga w tworzeniu, dlatego że pomagają oni podjąć część decyzji, są dość kreatywni najczęściej, no i tak samo jest z wami właśnie. Tak, dlatego właśnie dziękuję wam za oglądanie, za te wszystkie subskrypcje. Chociaż myślę, że ostatnio tak przemyślałem tę sprawę tych subskrypcji i doszedłem do wniosku, że takie chwalenie się subskrypcjami, czy tam świętowanie, to jest w sumie zły pomysł. Troszkę przekonał mnie do tego filmik Roka, w którym Rok wspominał o tym, że to jest takie troszkę zuchwałe, może nie wiem, jak to określić, trudno znaleźć słowo na to. Dlatego ja po prostu, jeśli będę się cieszył z tego, że tak dużo osób mnie ogląda, to między sobą, a odcinki specjalne i tak, i tak będą wychodzić regularnie. Tak więc nie macie się o co martwić. W Game Designie wspominałem też, że zamierzam rozpocząć nową serię. No i chciałbym wam bardzo powiedzieć coś na ten temat, tylko że nie za bardzo mogę, dlatego że nie jestem jeszcze pewien, czy ją zrealizuję. Ale jeśli ją zrealizuję, to możecie być pewni, że będzie to coś ciekawego i mam nadzieję, że wam się spodoba. Okej. Tylko że najpierw muszę się poduczyć kilku rzeczy, bo nie jestem pewien, czy podołam temu zadaniu. No cóż, ale tak pogaduszki pogaduszkami, ale musimy już niestety kończyć. Ja wam dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Cześć, czołem, na razie.